Czas na sześćdziesiąty siódmy odcinek tureckiego serialu Wspaniałe stulecie, Sułtanka Kösem. Tuż po romantycznej nocy poślubnej sułtan Ahmed umiera w ramionach Kösem. Zrozpaczona kobieta podszywa się pod niego i zmienia prawo dziedziczenia. Wspaniałe stulecie, Sułtanka Kösem, odcinek sześćdziesiąty siódmy w sobotę, drugiego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzina jedenastej w T V P Kobieta. Sprawdź, Wspaniałe stulecie, Sułtanka Kösem, co się wydarzy w sześćdziesiątym siódmym odcinku. Sułtanka Safija obwinia Humasza o śmierć Iskendera. Ahmed stara się położyć kres waśniom między Osmanem i Mehmedem. Sułtan poślubia Kösem. Po nocy poślubnej Ahmed umiera. Kösem, podszywając się pod sułtana, zmienia prawo dziedziczenia władzy w Imperium Osmańskim. Zobacz zdjęcia z odcinka, sprawdź galerię poniżej.